Podsumujemy ligowy weekend od Plus Ligi do drugiej Ligi Kobiet i Mężczyzn. Bartosz Kurek i Daniel Pliński ze Skry Bełchatów w szóstce roku 2009 magazynu L'Equipe. Mistrzostwa Europy w siatkówce na siedząco, imprezą roku sportowców niepełnosprawnych w Polsce. Po przerwie świąteczno-noworocznej rozegrano 55 meczów od Plus Ligi do drugiej Ligi Kobiet i Mężczyzn włącznie, których stawką były ligowe punkty. Nie obyło się bez niespodzianek. To wszystko w naszym podsumowaniu pierwszego w nowym roku 2010 ligowego weekendu. Przerwa świąteczno-noworoczna nie posłużyła siatkarzom Pamapolu Wieluń, Jadaru Radom, AZS Politechnika Warszawa i Delekty Bydgoszcz. Jadar w Rzeszowie rozsypał się przez bardzo dobrą zagrywkę Resovii i duże problemy z jej odbiorem. W pojedynku dwóch sąsiadów lepsza Skra i to zdecydowanie pokonała siatkarza Wieluń we własnej hali w trzech setach.
Myślę, że to był typowy mecz walki. Wieluń dużo sprawił nam kłopotów w pierwszym spotkaniu. Sparowaliśmy razem z drużyną Damiana. Myślę, że też ten sparring stał na niezłym poziomie. Też ta gra była wyrównana. Podobne było dzisiaj spotkanie. Szczegóły decydowały. Myślę, że no, oni byli lepsi w pierwszej piłce, my byliśmy lepsi w kontrataku i to zdecydowało o tych wygranych końcówkach.
To, co nas martwi, to końcówki w każdym meczu. Obojętnie jakim składem wychodzimy, to wszystkie końcówki, które mamy szansę i ciężko sobie pracujemy przez całego seta na to, żeby doprowadzić do takiej sytuacji, tę szansę marnujemy. Obojętnie, czy to jest wystawa do kontrataku, czy sam atak w kontrataku, czy zagrywka. Nie możemy złapać blokiem. My zaczynamy popełniać błędy na przyjęciu. Tych elementów jest zbyt wiele na końcówkę, gdzie przestaje nam wychodzić.
Szok w Bydgoszczy. Delekta została sportowo poniżona przez Zaksę Kędzierzyn-Koźle. Najdłużej w 10. kolejce męskiej Plus Ligi postanowili pograć siatkarze AZS Olsztyn i AZS Częstochowa. Tiebreak 15-12 dla Częstochowian. W tabeli liderem Skra przed Zaksą i Jastrzębskim Węglem. Czerwoną latarnią nadal AZS Politechnika Warszawa. W 14. kolejce pierwszej Ligi Kobiet doszło do meczu na szczycie. Trzeci w tabeli KSZO, Ostrowiec Świętokrzyski gościł we własnej hali lidera Trefl Sopot. Zespół, który do tej pory w sezonie nie przegrał. Dobrze zaczęło się dla Sopocianek, które wygrały pierwszego seta. Nie spodziewały się chyba, że przyjdzie im grać w Ostrowcu dłużej niż trzy odsłony. A jednak drugiego seta wygrało KSZO, ale za chwilę było 2-1 dla Trefla po walce 29-27. W czwartym secie team trenera Romana Murdzy zagrał jak w transie i pozwolił Treflowi ugrać zaledwie 15 oczek. Jednak dwa punkty zabrały ze sobą do Sopotu siatkarki Trefla po wygraniu tiebreaka 15-12.
Komplet wyników pierwszej ligi pań. Chemik Police szybko uporał się z uczennicami SMS Sosnowiec. Siatkarki Wybrzeża TPS Rumia tylko w trzecim secie przeżywały kryzys. Cenne 2 punkty Remagum Mosir Mysłowice w meczu z Legionowią. W tabeli na pierwszym miejscu niepokonany Trefl Sopot. Wybrzeże traci 5 punktów, a KSZO aż 11. W pierwszej lidze mężczyzn 14. kolejka przyniosła dwie niespodzianki. SMS Spała zaskakująco szybko wygrał z wyżej notowanym BBTS Bielsko-Biała. Podobnie akademicy z Nysy odprawili w 4 setach Orzeł Międzyrzecz. 3 punkty dla Avii Świdnik w spotkaniu na szczycie 14. kolejki. Pronar Hajnówka bez argumentów w konfrontacji z Fartem Kielce. Tabela: Trefl Gdańsk w 14. kolejce nie grał. Fart Kielce traci do lidera już tylko 1 punkt, ale Kielczanie czują na plecach oddech siatkarzy Avii Świdnik.